Cześć! Miło Cię widzieć na naszym kanale MSK Akademii.
Zapomniałem, jak się nazywasz.
Ja jestem Ania, a dla tych, którzy są na tym kanale po raz pierwszy, krótko przedstawię, czym się zajmujemy. Instytut MSK Akademii oferuje warsztaty i obozy letnie i zimowe dla dzieci i młodzieży. Warsztaty i te obozy są o różnej tematyce: muzyczne, sportowe i kulturalne. MSK. W swojej ofercie ma również indywidualne kursy języków obcych, ale tutaj już nie ma żadnych ograniczeń wiekowych. Języka z nami może nauczyć się każdy. Nasz najmłodszy uczestnik jednego z kursów ma 6 lat i łączy się z nami prosto z Wielkiej Brytanii. I po to tu właśnie jestem! Wpadliśmy na pomysł wraz z całą naszą ekipą MSK, aby nagrać cykl takich 8 kilkunastominutowych właśnie tutaj na YouTubie. Ponieważ jeden miesiąc nauki przez Skype'a obejmuje 8 spotkań po 60 minut. Pragniemy, abyś doświadczył, jak wspaniale i efektownie wygląda nauka właśnie przez ten ekran. Zobacz, na przestrzeni miesiąca masz 8 lekcji, tak? Tutaj masz mnie 10 minut raz w tygodniu. To teraz sobie pomyśl, jakie efekty osiągniesz, jeżeli będziesz uczęszczał na indywidualny kurs, indywidualnie dopasowany właśnie do Ciebie. Może chcesz pracować za granicą, może chcesz studiować, może po prostu chcesz się dostać do gimnazjum, a może po prostu nauka języków obcych jest Twoją pasją. Moją jest. <laughs> Dzisiaj spotykamy się po raz piąty. Ten kurs jest przeznaczony dla dzieci, młodzieży, jak i dorosłych. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej i zapisać się na indywidualne kursy, to zapraszam Cię na naszą stronę internetową. A jeżeli chcesz coś dla mnie zrobić, to zasubskrybuj ten kanał po to, aby być z nami na bieżąco. Jesteś ciekawy? Jesteś ciekawa, czym się dzisiaj zajmiemy na dzisiejszej lekcji? Czym się dzisiaj zajmiemy na dzisiejszej lekcji? Czym się dzisiaj na dzisiejszej?
No ja.
Czekaj, przekręcę, spróbuj.
To jak chcesz mnie czy nie?
Dzisiejszy temat lekcji to czasowniki modalne. Dobra, wiem, że nie lubisz tych określeń gramatycznych, ponieważ od razu się zniechęcasz i mówisz, Boże, już zaczynamy od tych wszystkich regułek. Nie zaczynamy, mam na to inną metodę. Najpierw poznamy te czasowniki, wprowadzimy je w życie, a później Ci powiem, jak się nazywają, dobra? Modalne.
To jest ta scena, w której dajecie nogę.
Psst. Jak jesteś tu pierwszy raz, to nic nie szkodzi. Obejrzyj ten odcinek do samego końca, ćwicz pilnie razem ze mną, a później w wolnym czasie obejrzyj poprzednie odcinki, żeby nadrobić zaległości. Tych czasowników jest 6. Powiem najpierw po niemiecku i zobaczysz ich znaczenie w języku polskim na tablicy. Ale powtarzaj po mnie, dobra? Müssen, dürfen, können, Wollen, sollen i mögen. Czasownik müssen oznacza musieć. Wyraża konieczność zrobienia czegoś. Ja muszę iść do babci. Ja muszę zrobić zakupy, ponieważ lodówka jest pusta. Ja muszę iść na te zajęcia, ponieważ niedługo jest sprawdzian. Jest naprawdę konieczność, konieczność, konieczność. Czasownik dürfen oznacza mieć pozwolenie. Wiele osób myli ten czasownik z czasownikiem können. Ich kann, ich darf. Jaka jest między tymi dwoma słowami różnica? Dürfen to czasownik, który wyraża pozwolenie, przyzwolenie. Darf ich es bekommen? Czy ja mogę to otrzymać? Spokojnie, spokojnie, nauczymy się dzisiaj tych sformułowań i będziesz tak samo mówił jak ja. A kann ich to jest ja mogę, mam umiejętność. Ja mogę to zrobić. Ich kann es machen. Es to jest to. Ich kann es machen. Ja mogę to zrobić. A jeżeli chcę kogoś poprosić o przyzwolenie, czy ja mogę to zrobić, czy ja mogę to od ciebie odebrać, albo czy mogę coś od ciebie pożyczyć. Darf ich das von dir leihen? Leihen oznacza pożyczać. Powtórz słówko. Leihen. Dobra. Darf ich es von dir leihen? Kann ich das von dir nehmen? Ich kann das von dir nehmen. Ja mogę to od ciebie wziąć. Darf ich das von dir nehmen? Czy ja mogę to od ciebie wziąć? Wyobraźcie sobie człowieka, który ma takiego malutkiego bobaska na rękach. I teraz chcecie zapytać tą osobę, czy możecie to dziecko potrzymać na rękach, ale wtedy prosicie o przyzwolenie i pytacie, darf ich das Kind? A jeżeli widzicie, że ciocia bądź mama są bardzo zajęte, to oferujecie swoją pomoc. Ja mogę potrzymać twoje dziecko. Czasownik wollen oznacza chcieć. Bezpośrednio chcę. Ja chcę to zjeść. Ja chcę nauczyć was języka niemieckiego. Rozumiesz? Jest drugie słówko möchten. To jest chciałabym. Z tym takim charakterem przypuszczenia. Chcesz? W dużo bardziej formie grzecznościowej. Słowo möchten oznacza chcieć, ale w takim trybie przypuszczającym. Ja chciałabym napić się szklanki wody. Jest to taka bardzo forma grzecznościowa sformułowania chcieć. Jeżeli jesteś w restauracji, to znacznie grzeczniej wyrazisz swoje życzenie, używając słowa möchten. Ja chciałabym napić się szklanki wody. A czasownik wollen jest to takie bezpośrednie chcę. Wyobrażasz sobie być w restauracji i ja chcę szklankę kawy? No nie bardzo. Ja chciałabym zamówić filiżankę kawy. Czasownik sollen. Czasownik sollen wyraża powinność. Ja powinnam nauczyć się teraz na egzamin. Ja powinnam pojechać na zakupy. Czasownik mögen wyraża upodobanie, lubić coś. Ja lubię jeździć szybko autem. Ich mag das Auto sehr schnell fahren. Ja lubię lody czekoladowe. Ja lubię jeść pizzę włoską. No dobra, to teraz odmieniamy te czasowniki, nie? Odmiana nieregularna oznacza tylko jedno.
Musisz wykuć ją na pamięć. Ale mam dobrą wiadomość. W pierwszej i trzeciej osobie liczby pojedynczej odmiana jest taka sama, czyli tak zwane dwa w jednym. Jednego słowa się nauczysz, a możesz wykorzystać to słowo w dwóch przypadkach. Lecimy! Müssen. Musieć. Ich muss. Du musst. Er, sie, es muss. Wir müssen. Ihr müsst. Sie müssen. Dlaczego mówiłam, że w liczbie pojedynczej mamy te takie mikrowyjątki? W bezokoliczniku mamy u-umlaut. Müssen. Musieć. A nagle w pierwszej osobie liczby pojedynczej, czyli ja, mamy zwykłe u i bardzo wyraźnie trzeba je również w wymowie zaznaczyć. Ich muss. Ja muszę iść. Ich muss gehen. Druga osoba. Du musst gehen. Er muss gehen. A w liczbie mnogiej pozostaje człon bezokolicznika z u-umlaut. Wir müssen gehen. My musimy iść. Powtórz. Wir müssen gehen. Wy musicie, to jest ihr müsst. U-umlaut zostaje. Tak jak jest w bezokoliczniku. Ihr müsst gehen. Sie müssen gehen. Oni muszą iść. Masz to? Kolejny czasownik to dürfen. Zwróć uwagę na to, że czasownik mówiący o przyzwoleniu częściej pojawia się w zdaniu pytającym. Więc dla tych, którzy nie byli ze mną na poprzednich spotkaniach, przypomnę krótko zasadę budowania zdania pytającego. Czasownik musi się pojawić na pierwszym miejscu zdania. Czasownik dürfen. Ja mogę. Ich darf. Du darfst. Er darf. Sie darf. Es darf. Fajnie Ci się ogląda, mnie? <laughs> No mam nadzieję, że tak. Ale chciałabym, żebyś jeszcze aktywnie brał udział w tym oto spotkaniu. No przecież po to tu stoję. Dawaj jeszcze raz. Ich darf. Du darfst. Potrafisz. Du darfst. Er, sie, es darf. Wir i bezokolicznik dürfen. Ihr dürft. Sie dürfen. Widzicie znowu, że w liczbie pojedynczej mamy ten taki oto wyjątek, że troszkę odbiega brzmienie tego czasownika ja mogę od bezokolicznika dürfen. Können. Ja mogę. Ich kann. Du kannst. Er, sie, es kann. Wir können. Ihr könnt. Sie können. Wollen, chcieć. Ich will. Du willst. Er, sie, es will.
Całe er, sie, es will. Wir wollen. Ihr wollt. Sie wollen. Sollen i jego odmiana. Ich soll. Du sollst. Er, sie, es soll. Wir sollen. Ihr sollt. Sie sollen. Mögen. Mögen znaczy lubić. Bardzo często się używa tego czasownika. Możesz użyć tego czasownika wtedy, kiedy coś Ci się podoba, bądź wtedy, kiedy coś bardzo lubisz. Jesteś gotowy? Jeszcze jest koncentracja? No słuchaj, to jest tylko 10 minut. Ich mag. Du magst. Er, sie, es mag. Ślicznie. Wir mögen. Ihr mögt. Sie mögen. Zobacz, w pierwszej osobie liczby pojedynczej mamy wszędzie a, taki wyjątek. Nie przejmuj się. Jak przerobisz 5, 6, 10 przykładów, to nawet nie będziesz musiał kuć tego na pamięć. Będziesz pamiętał, że ja mag, du, ty magst, on, ona, ono mag. A później w liczbie mnogiej zawsze masz to o umlaut. Wir mögen. Powtarzaj, powtarzaj. Wir mögen. Ihr mögt. Sie mögen. A teraz za pomocą tych czasowników, czasowników modalnych, możesz nadać różny sens następującemu zdaniu. Ja muszę to zrobić. Ich muss es machen. Ja mogę to zrobić. Ich kann es machen. Ja powinnam to zrobić. Ich soll es machen. W szczególności ci, którzy uwielbiają odkładać rzeczy na później, mają ciągle poczucie, że powinni to zrobić, więc radzę takim osobom nauczyć się tego słówka na pamięć. Ja chcę to zrobić. Ich will es machen. Ja chciałabym to zrobić. Ich möchte es machen. Ja mogę to zrobić. Ich darf es machen. Tak? Jeżeli ktoś ci powie, nie, ty nie możesz tego zrobić. Du darfst das nicht machen. Ty nie możesz tego zrobić. Du darfst es nicht machen. Nie masz na to przyzwolenia. A ty możesz powiedzieć, ja, ich darf es machen. Tak, ja mogę to zrobić. Czy rozumiesz różnicę między dürfen a können? Jest taki bardzo dobry przykład. To można zrobić, a tego nie wolno robić. Das kann man machen, das darf man nicht machen. Na dzisiaj to już koniec. Wiedz, że to jest Twój czas. I bez względu na poziom zaawansowania i bez względu na wiek, Możesz się nauczyć ze mną w bardzo sprytny sposób już od samego początku prawidłowych struktur języka niemieckiego i płynnie przede wszystkim tym językiem niemieckim operować, ale pod jednym warunkiem, że wytrwale i pełen motywacji po mnie powtarzasz zadane zadania. Przypominam Ci, że na stronie internetowej znajduje się dokument wraz z kopią tego filmu, który możesz wydrukować, który jest podsumowaniem dzisiejszego spotkania i również zawiera kolejnych 20 czy tam 25 przykładów, abyś utrwalił jeszcze raz tą wiedzę i mógł ją również przećwiczyć. Bardzo się cieszę, że byłeś. Jeżeli masz jakieś pytania i chcesz zapisać się na indywidualny kurs języka niemieckiego, bądź angielskiego, bądź rosyjskiego, to zapraszam Cię na naszą stronę internetową. W każdej chwili możesz do nas zadzwonić, w każdej chwili możesz skontaktować się z nami przez formularz kontaktowy. Można powiedzieć, że pracujemy 24 na dobę. Z nami nie uczysz się języka obcego, z nami nauczysz się języka obcego. Pa!